Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii pierwszej z gry Farming Simulator dwadzieścia pięć na moim kanale. No i w dzisiejszym odcinku chciałem zająć się belowaniem siana. Jak widzicie, poza odcinkiem tutaj już sobie przygotowałem pokosy siana, które są gotowe do zbelowania. No więc wsiadamy do tego case'a, akurat wyszedł taki fajny zestaw maszyn marki Case, nawet tutaj obciążnik mamy akurat od Case'a, jak widzicie. Ciągnik oczywiście też Case, no i prasa belująca również tej samej marki, a i też w tle, jak widzicie, pojawił się paszowóz samojezdny, który sobie zakupiłem poza odcinkiem, no bo jednak jest to bardzo fajne i wygodne rozwiązanie, jeśli chodzi o karmienie krów. Więc tutaj on służył do karmienia tych zwierząt. Też tutaj urodziły mi się cielaki, nie pamiętam, czy były w poprzednim odcinku, czy nie. No ale tu jak widzicie mamy cielaki, poczekam, aż one trochę urosną, bo akurat one nie jedzą zbyt dużo, więc jak urosną, no to je sprzedam i będę miał dodatkowy zaro-, zarobek. A też fajnie to pastwisko wygląda z tymi cielakami, jak sobie spacerują. Ale okej, wsiadamy jeszcze do ciągnika, no i rozpoczynamy belowanie. Oczywiście musimy włączyć maszynę, opuszczamy podbierak. A, tylko muszę zmienić, bo na razie opuściłem obciążnik, ale to nie, tutaj musimy opuścić podbierak. Tam w tle stoi też John Deere, który będzie y, służył mi do zbioru tych bel. No bo na razie nie mam pras-, y, przyczepy samozbierającej, po prostu ta łąka jest na tyle blisko y, tego magazynu, że po prostu zbieram te bele na widły i zawożę je do y, magazynu. Ok, mamy już pierwszą belę. Widzę, że też zużyła się jedna siatka do okrągłych bel, ale akurat ta siatka wystarcza na dość długi czas. No i też jak widzicie po prawej stronie rośnie kukurydza, którą będę chciał w jednym z najbliższych odcinków zebrać na kiszonkę. No więc to jest taki plan na jeden z najbliższych odcinków, ale w kolejnym filmie zajmiemy się żniwami pszenicy, która rośnie po lewej stronie. No i poza odcinkiem sobie zbeluję tamtą słomę i zwiozę ją, żeby wykorzystać ją do ścielenia u krów. No a później zrobimy sobie też takie zbiory kukurydzy na kiszonkę, może też zrobimy jakieś rozlewanie gnojówki w jednym z kolejnych odcinków. Okej, tu sobie muszę jakoś wyrzucić tą belę, żeby mi nie przeszkadzała, może gdzieś tu sobie ją wyrzucimy. Więc będzie też rozlewanie gnojówki tutaj na łące i na tych dwóch polach. No i tak zastanawiałem się, czy tutaj wyciąć te drzewa i powiększyć sobie pole, ale tak powiem wam, że ostatnio sobie pomyślałem, że może jednak tutaj posadzę sosny wydmowe, ponieważ są to bardzo fajne drzewa, które rosną około dwa lata, no i mógłbym je przerobić na zrębki, ponieważ takie zrębki są bardzo opłacalne, jak wiadomo. No a testowałem sobie poza odcinkiem i takie drzewa iglaste bar- bardzo łatwo i szybko można przerobić na zrębki. Więc na pewno jest jakiś ciekawy pomysł, żeby sobie tutaj zagospodarować w ten sposób ten teren. No bo na tym myślę, że mógłbym zarobić fajne pieniądze. Posadziłbym sobie tutaj na przykład taką paletę, która zawiera dwadzieścia sadzonek. No i później jak te drzewa by urosły, no to zrobiłbym taką dużą wycinkę drzew na zrębki i mógłbym zarobić naprawdę bardzo dużo pieniędzy.
Więc chyba nawet to będzie lepszy sposób na wykorzystanie terenu, czyli te pola zostawię sobie w takiej formie, w jakiej one są. Natomiast tam po prostu, gdzie wyciąłem te kilka drzew, w tym miejscu, gdzie są te krzaki, no to tam sobie posadzę trochę sosen wydmowych. Więc też jest to na pewno jakiś pomysł na jeden z kolejnych odcinków. Zrobimy sobie też później orkę po kukurydzy. No i zobaczymy co dalej. Może akurat na wiosnę zrobimy sobie jakiś siew buraków cukrowych, ponieważ planuję rozpocząć uprawę tych roślin. Więc może sobie na przykład zasiejemy te buraki. No i później oczywiście już pracę w kolejnym sezonie też pewnie jakieś sianokosy, jakieś żniwa, te zbiory buraków. W sumie jestem ciekaw, czy uda mi się zrobić odpowiednią ilość pieniędzy na zakup tych sprzętów do zbiorów buraków. Kupię sobie akurat te podczepione do ciągnika, ale myślę, że powinno wystarczyć. Bo teraz mam trochę tych produktów w tartaku, będzie też mleko do sprzedaży, będą zbiory jeszcze w zimie do sprzedania. Okej, może wezmę sobie też, poszukam jakieś fajne ujęcie do miniaturki, może troszkę dalej tu odjedziemy. O, może na przykład coś takiego byśmy zrobili, może troszkę tą prasę belującą, żeby było lepiej widać, więc podjedźmy jeszcze do przodu. No, myślę, że może być coś takiego, więc mamy miniaturkę. To akurat fajnie, widać na jej ciągnik, widać prasę belującą oraz dwie bele w tle. Nawet chyba ta trzecia się załapała. No, ta łąka oczywiście też nie jest jakaś bardzo duża. Trochę tych bel tutaj powinno być. No ale też między innymi z tego względu zasiałem kukurydzę na polu obok, żeby kiszonkę robić z kukurydzy, natomiast z tej łąki będę pozyskiwał siano. No bo ostatnio to praktycznie tak, no, było na styk tego siana oraz kiszonki z tej łąki. No a teraz po prostu będę pozyskiwał tutaj siano, natomiast kiszonkę będę pozyskiwał z kukurydzy. Też na pewno jak będę miał trochę więcej pieniędzy, no to będę musiał już koniecznie kupić sobie jakieś kolejne pole, no bo na razie tutaj działam na tych czterech polach, które otrzymałem na początku rozgrywki. No jednak przydałoby się coś więcej zakupić, żeby zarabiać więcej pieniędzy ze żniw, rozwijać gospodarstwo. Więc pewnie też jak będę miał jakieś dodatkowe pieniądze zarobione, no to kupię sobie jakieś może nowe pole. Tym bardziej, że tutaj na tym jednym polu mamy łąkę, też y, y, muszę zasiać kukurydzę, żeby robić kiszonkę dla krów, chociaż jestem ciekaw, na jaki czas wystarczy tej kiszonki z tego pola po prawej stronie. Może akurat na dwa sezony wystarczy.
Ewentualnie mógłbym nadwyżkę sprzedać, chociaż tutaj w tym farmingu ta kiszonka już nie jest aż tak bardzo opłacalna jak w poprzednich, chociaż nadal się opłaca, ale jednak już nie jest to to samo, co w, na przykład nawet w poprzednim farmingu. Więc tu ewentualnie kiszonkę sobie zostawię po prostu do karmienia krów, natomiast yy, no po prostu będę siał coś innego na tych polach. Też jak będę chciał zasiać buraki, no to jakieś pole będę potrzebował do uprawy buraków, też jakieś zboże, żeby pozyskiwać słomę. Też myślałem, żeby za jakiś czas rozpocząć na przykład hodowlę świń albo hodowlę owiec. No i tak początkowo planowałem postawić ten chlew na pięćdziesiąt zwierząt, ale chyba jednak postawię ten większy. Ten nawet największy. Zobaczmy jeszcze wyprzedaże. No nie ma nic ciekawego. No myślałem, żeby sobie tutaj postawić chlew. Nie wiem, czy mi się zmieści ten duży. No bo początkowo planowałem postawić ten na pięćdziesiąt zwierząt, ale jednak uznałem, że bardziej mi się opłaci kupić ten duży, który kosztuje tutaj około sto tysięcy więcej, ale mieści bardzo dużo świń, chociaż czy on mi się tu zmieści? No oczywiście będę musiał wyciąć te drzewa, ale w sumie powinien się zmieścić. Tutaj chyba po prawej stronie jest gnojówka. Tutaj akurat mógłbym sobie to postawić w ten sposób, żeby tutaj miejsce, gdzie uzupełniamy zboże, było zaraz obok silosów, to wtedy nie będę musiał daleko jeździć. Tylko oczywiście będę musiał część tych drzew wyciąć. Tutaj te drzewa będę musiał powycinać, no i tutaj chyba jeszcze kilka drzew będę musiał wyciąć. Jeszcze sobie to sprawdzę poza odcinkiem. Zobaczę, jak to będzie wyglądało, w którym miejscu byłoby to najlepiej umieścić. No ale no tutaj mi się to nie zmieści nigdzie. No a pól tutaj nie chcę po prostu pola tutaj usuwać, no bo ta łąka mi jest potrzebna w tym miejscu, akurat fajnie jest ona blisko magazynu. Więc chyba tu będzie najlepsze miejsce na ten chlew, też tym bardziej, że tutaj mamy blisko, jeśli chodzi o karmienie tych zwierząt w ten silos przy chlewie. Natomiast owce zobaczę, może postawię sobie na przykład tutaj, bo w sumie te ule nie dają mi jakiegoś dużego zysku, więc zawsze można tutaj sprzedać te ule. Ten budynek można sprzedać, no i można wyciąć to drzewo. Plus tutaj też jakieś mniejsze drzewka powycinać, no i tu można byłoby postawić owce też. W sumie jestem ciekaw, jakby to wyglądało, sprawdźmy tutaj taką zagrodę. W sumie ona by tu fajnie się wpasowała, nawet nie musiałbym tego drzewa wycinać, tylko tego dużego, tylko po prostu sprzedałbym ule. Tutaj ten budynek, ten panel słoneczny, no i tu wyciąłbym chyba tą świdośliwę i ewentualnie jakieś tam jedno albo dwa drzewa. Na przykład te dwa drzewa bym musiał tutaj wyciąć. No i w sumie fajnie by się mogło to wkomponować też, ta zagroda dla owiec. Raczej jakiegoś dużego pastwiska bym nie robił, no bo tutaj nie chciałbym hodować jakiejś bardzo dużej liczby owiec. Tylko może delikatnie bym sobie powiększył tamto domyślne pastwisko.
No a wełna mi się może ewentualnie w przyszłości przydać do fabryk, ponieważ tu na mapie mamy domyślnie postawione dwie fabryki, które przetwarzają wełnę. A i tak na początku mógłbym sprzedawać wełnę, no bo nawet taka zwykła sprzedaż wełny jest opłacalna. Takie owce nie wymagają zbyt dużo opieki, więc no jest to na pewno też fajny pomysł, żeby w przyszłości sobie rozpocząć hodowlę tych zwierząt. Ale jeszcze zobaczę, czy najpierw rozpocznę hodowlę świń, czy może owiec. Jeśli chodzi o świnie, no to na pewno będę musiał jeszcze kupić sobie przynajmniej jedno albo dwa pola, żeby siać dla nich kukurydzę na ziarno. No bo kukurydza to jest ich bazowa żywność, która daje pięćdziesiąt procent wydajności. No i też pewnie jakieś zboże, jakiś jęczmień albo pszenicę. Okej, będzie tu jeszcze jedna bela? Będzie jeszcze jedna. No i ewentualnie trochę białka, czyli rzepak, więc to praktycznie potrzebowałbym trzy pola. Też nie wiem, jakie duże zapotrzebowanie mają te świnie. Jeśli kupię maksymalną ilość, no to trochę mogą jeść. Ale tutaj i tak sobie liczyłem poza odcinkiem i jeśli dobrze policzyłem, no to yy, jeśli postawię ten duży chlew, no to po sprzedaży tych świń po dwóch latach będę mógł zarobić nawet ponad sześćset tysięcy, więc no jest to bardzo fajny zysk. No i do tego trzeba jeszcze doliczyć obornik oraz gnojówkę, które będą stanowiły darmowy nawóz. Więc tutaj akurat jest to dosyć opłacalne. Oczywiście trzeba poczekać dwa lata, ale jeszcze dodatkowo mamy obornik gnojówkę, więc może to być fajna opcja. Ale jeszcze się nad tym zastanowię, czy najpierw owce, czy najpierw świnie. W sumie do owiec już mam rzeczy, które są potrzebne do hodowli, czyli po prostu maszyny do sianokosów. Więc to się jeszcze nad tym zastanowię, no bo te ule nie dają mi jakiegoś dużego zysku, więc to można tutaj powycinać te drzewa, sprzedać ule i te budynki. Okej, to mogę wyładować, ale chyba tutaj niewiele się wyładuje. No tutaj kilkaset litrów wyładowałem. A teraz wsiadamy do John Deere'a, no i tutaj sobie podwozimy te bele. Na razie nie ma sensu kupować przyczepy samozbierającej, no bo po prostu to zbieranie bel jest bardzo szybkie, patrząc na to, że one są tutaj blisko. Tu nawet chyba sobie jedną na szybko weźmiemy. Tam dalej już będziemy po dwie brać na widły, ale tu weźmiemy sobie jedną, o, wrzucamy ją. No już tu jest, jest uzupełnione w tym magazynie, nawet tutaj jak widzicie mam jedną paletę nasion oraz nawozu sobie przywiozłem. Tu już chyba sobie weźmiemy po dwie bele, więc sobie weźmy najpierw tą. No i zaraz postawimy sobie od, obok tej drugiej beli i zabierzemy dwie naraz. Też tu sobie podczepiłem obciążnik do tyłu, żeby mi nie przeważało tego ciągnika, żeby był on stabilniejszy. No i tu sobie połóżmy tą belę obok.
No tak, myślę, że nawet tego John Deere'a mi się za bardzo nie opłaca sprzedawać, patrząc na to, że jest to ciągnik, który ma ponad sto motogodzin. No i też sprawdzałem, że on wartości zbyt dużej nie ma, więc praktycznie nie opłaca się go sprzedawać, no bo jest to fajny ciągnik do właśnie takiego ładowacza, żeby przewozić bele. W przyszłości może się też on na przykład przydać do ścielenia u krów albo u świń. No albo po prostu do karmienia owiec, no bo do owiec muszę przewieźć takie bele siana, więc po prostu może się on do tego przydać. A patrząc na to, że nie ma zbyt dużej wartości, no to nawet szkoda go sprzedawać. No bo może on właśnie pełnić taką funkcję takiego ładowacza. No bo do karmienia krów, no to oczywiście ten paszowóz ma y, funkcję za pomocą tego podbieraka może sobie ładować siano i kiszonkę. No ale i tak taki ładowacz się przydaje. Więc chyba sobie go zostawię. Ewentualnie może w przyszłości kupię sobie jakąś ładowarkę teleskopową, ale i tak nie wiem, czy jest sens, no bo te ładowarki kosztują powyżej stu tysięcy. A taki John Deere i tak mamy go od początku rozgrywki. Do sprzedaży i tak dużo nie zarobię, więc może on pełnić funkcję takiego ładowacza na gospodarstwie. A jak widzicie, tutaj bez problemu sobie radzi z przewożeniem nawet dwóch takich bel. Tak więcej nie przewiozę, bo na tych widłach nie da rady załadować więcej. No chyba, żebym jakoś spróbował jeszcze do góry załadować, ale to już musiałbym jechać bardzo ostrożnie, żeby nie spadło. A tu jak widzicie możemy bardzo sprawnie i szybko przetransportować bele siana z łąki do magazynu. No tam jeszcze zostały cztery bele, więc akurat sobie przejedziemy na dwa razy. No, słoma na szczęście też będzie blisko, no bo tu jest obok pole pszenicy, więc też nie będę musiał jechać jakoś daleko z tymi belami słomy. Chociaż w przyszłości chyba raczej zakupię sobie już przyczepę samozbierającą, no bo jak będę chciał zwozić na przykład słomę z, jakiej, z jakiegoś pola, które będzie dalej, no to jednak już będzie to wygodniejsze. Chociaż tutaj teoretycznie mogę zabrać tą przyczepę do transportu palet. Właśnie tam jak widzicie w oddali jest przyczepa z paletami z produktów z tartaku, więc mogę sobie po prostu wykorzystać tą przyczepę do przetransportowania bel. Oczywiście zajmuje to trochę więcej czasu, ale jak już się poćwiczy, no to dosyć sprawnie i szybko to schodzi. No, tu nam zostały jeszcze ostatnie dwie bele. No i całość już będzie zwieziona. Ok, tu sobie ustawimy to jedną obok drugiej. No i ostatnie dwie bele pojadą do magazynu.
Ok, dostarczamy ostatnie dwie bele. No nawet zobaczę, ile tego jest tutaj w tym magazynie. Mamy czternaście bel siana, więc już powoli zaczyna się robić fajny zapas. Jeszcze później jesienią będą jedne sianokosy. I akurat idealnie będzie fajny zapas siana już na zimę. No a tu jeszcze niedługo pojawi się kiszonka w tym silosie, więc jeszcze będziemy mieli kiszonkę do karmienia krów, tutaj do tworzenia paszy mieszanej. No ale dobrze, myślę, że w tym odcinku to by było już na tyle. Jeżeli ten film Wam się spodobał, to stawcie łapkę w górę oraz zasubskrybujcie mój kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków, a ja dziękuję Wam za oglądanie i cześć.